Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Korzystając dzisiaj z okazji, że mamy świetny mecz w Radomiu ze Śląskiem Wrocław, przywiozłem pana ministra Kamila Bortniczuka, któremu bardzo wiele zawdzięczamy, jeśli chodzi o Centrum Treningowe Radomiaka, żeby przekonać się osobiście, jak idzie postęp prac budowlanych. Widzimy już trzy boiska, cztery boiska tak naprawdę. Na jednym z nich jest w tej chwili kładziona murawa, na trzech pozostałych bądź murawa sztuczna, bądź naturalna już leży. I pracę nad balonem, tak zwanym balonem, który ma pokryć to boisko, na którym się w tej chwili znajdujemy. Więc praca w re. Myślę, że boiska będą gotowe do końca tego roku. Balon ma być gotowy w tym tygodniu i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie już otwarte całe centrum treningowe, łącznie też z nowym budynkiem socjalnym i trybuną, która nad tym budynkiem ma powstać. Jestem szczęśliwy, że no, te plany, które mieliśmy kilka lat temu, dzisiaj są zmaterializowane.
Minęło niecałe półtora miesiąca, a widzimy, jak wiele tutaj się zmieniło. Wcześniej to boisko się dopiero budowało, dzisiaj widzimy to boisko już kompletnie zbudowane, oświetlenie funkcjonujące, stawia się balon po to, żeby to boisko było całoroczne. Obok tego trzy naturalne boiska, które też już są dość mocno zaawansowane. Rzeczywiście imponujące tempo budowy tego obiektu, niezwykła, niezwykła satysfakcja patrzeć na to, jak decyzje podejmowane za biurkiem w Warszawie przeradzają się w tak piękne obiekty, które będą przez dziesięciolecia służyć radomskiej młodzieży.
Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.